Autentycznie flickerują mi modele?
Op four drone has found the biohazard container.
Czy gracze nie, ale flickerują mi modele otoczenia?
Ten seconds left.
Ale gra.
Down to five seconds.
Dlaczego jak wyłączyłem... Nieważne.
Ja nie wzmacniam ściany, nic się.
Wyłączyłem anti-aliasing, mecz działa inaczej.
Protect the biohazard container at all costs.
Przyjąłem pytanie. Dobra, coś trzeba tu wzmocnić, nie?
Rozjebałem Jägerowi jego gadżet.
<laughs> Piera, zostaw te drony.
Czekaj, drugiego rozstawię. Zrobię tak, żeby się nie zorientował.
To jest przeciwnik czy ściana? Nie jestem pewien.
Ja nie jestem pewien.
Put your business together.
Nie jestem pewien, na co patrzę, bo... Ej, ja mam wallhacka legalnego, bo ja nie, tak mi flickeruję, że widzę przez ściany czasami.
Dobra, to mów mi gdzie.
Ej, czemu...
Finka, Finka, Finka tam idzie.
Czemu ty masz trzy paski H P? W sensie, ty masz więcej H P jakoś niż normalnie?
Ej, Blackbird, Blackbird tam jest.
Container.
Wow, a co mnie dobił? A, przeciwnik.
Nie wiem, wychodzę z tej gry.
Ale gówno. <laughs> To jest najgorsza gra, w jaką grałem.
Stop the hostiles from securing the container.
Ej, wygraliśmy.
Friendlies victorious.
Przecież jest, przecież zginęliśmy wszyscy.
Hostiles eliminated.
Jäger skoczył.
Nie wiem, skąd się nawet zajebali.
Ja, no, ja to nagrywam, bo to, to co ja widzę, to jest ten.
Co to było? To jest atak? Czy dalej obrona?
Dalej obrona. Bronimy się dalej.
Dalej jestem padlany. Jestem responsem.
To jak ja mogę strollować sojuszników jakoś fajnie?
Rzuć mi nic.
Wiem co. Będę ich tego. Eee, nie, to nie działa. Wiem. Wezmę tego gangstera ponownie. Będę im niszczył...
Wziąłem Chińczyka.
Będę niszczył im gadżety?
Co to jest Skopos? Ta baba na wózku?
Be ready to eliminate hostiles.
Jak był ten... No, tak to jest to. Co to kurwa jest?
Hello?
Ty, mogę ją zabić?
Really?
Mogę rozjebać jej tą tarczę. Nice.
Amazing. There's no anti-aliasing.
To jest jakby gra, czy co to jest, kurwa?
No.
Ten seconds.
A.
Co to było?
Nie wiem.
Five seconds to insertion. Op four has failed to find the biohazard container.
Ale to jest głupie. Czy dobijanie Lesion Trapem da, dalej działa, czy nie? Chyba nie. Chyba nie zdaje obrażeń.
Op four found the biohazard container.
A nie, ma Friendly Fire.
Mam sześćdziesiąt F W i nic nie widzę.
Ja mam osiemdziesiąt. Idę roamować.
Ona...
Nie wiem, jak teraz słychać te kroki, czy nie. Nie gówno.
Też nie wiem. Może mi się uda kogoś zabić, chociaż wątpię.
Wiesz co? Ja muszę tam sobie podgłośnić grę, bo nic nie słyszę.
Wow, no skąd? Aha, aż se weszła jej. Nie widziałem, tylko jej głowa była.
Gdzie ona jest?
<laughs> Na schodach.
Na schodach?
Tak. Ja nie mam grafiki włączonej.
Ja też kanonski.
Ale ja autentycznie, ja, jak zobaczysz to nagranie, nie uwierzysz w to nagranie.
Nie wiem, co widzę. Mogę wyłączyć sobie grafiki w
Nie wiem, kurwa, jak głupia gra. Tutaj się ten.
Jak gra tak geju.
Why are you disabled, bitch?
Op four is securing the biohazard container.
A, przesuń się, przesuń się, chamie.
Op four, last operator standing.
Dobra, wybiegamy, teraz wszyscy się wyjebać.
Oznaczono jako obraźliwe?
Co to znaczy?
Nie. Nie wiem, czy wysłało się, czy się nie wysłało. Prze Twoja drużyna...
Jak ja przegrał?
Failed.
Podoba mi się, jak
Ale...
Biohazard container secured by Op four.
wyświetla mi się na, na niebiesko, twoja drużyna przegrała rundę.
Ale nawet nie było contested, przepraszam bardzo, przecież nawet nie było powiadomienia, że oni zajmują obiektyw.
W dupie.
A, to jest secure area, nawet nie wiedziałem.
Ale nie było nawet powiadomienia.
Teraz atakujemy. Ja wezmę jakąś bezpieczną klasę, na przykład Blitza.
No się zastarczą, no.
No dobra, <laughs> wiesz tego zostać.
<laughs> Kurwa.
Nie no, wiesz.
Nie wezmę się za... Wezmę, bo chcę zobaczyć, jaki famas ma recoil teraz.
Ej, jest zwiększenie opóźnień Nvidia Reflex.
Nakurwiony? Ty jesteś opóźniony.
Dam sobie na bardzo wysokie detale.
Yy, wyłącz to, wyłącz to, bo jak to włączyłem, to mi gra gorzej działa.
Co za kurwa koty jakie to Tomasz, co to kurwa jest?
Nie wiem, Reddit jak chuj, cała ta gra. Czemu nie wziąłeś Fuse'a starszą?
Friendly drone deployed.
Bo nie chcę zostać headshotem przy starszym.
Op four is reinforcing its location.
Jesteś cwelem.
Bo jestem pewien, że mogli zmienić dużo rzeczy, ale tego na pewno nie.
Dałem poziom detali na maksymalny i ta gra jest na minimalnym poziomie detali.
O, patrz.
To by się spodziewał.
Nie no, autentycznie flickerują mi na czarne obiekty i się nie, nie pojawiają po prostu.
Brakuje ci ramu.
Ten seconds before insertion.
No ale no co, przecież ta gra wygląda jak gówno.
No to myślisz, że jada jeden, a ty masz jeden.
Five seconds to insertion. Location of biohazard container unknown.
Jest.
Clear to engage.
Unknown, kurwa. Player Unknown Battleground.
Ja wolę chyba w P U B G grać.
Ja uważam, że to jest kurwa i to i to.
Nie
You have found the
Znalazłem obiektyw,
no, to wiadomo,
biohazard container.
super.
ale...
Proceed to its location.
Dobra, już możemy iść do tego?
Mają pulsa, uważaj, uważaj, mają pulsa.
Nie boję się pulsu.
Nie boję się.
Idę ogłuszać sojuszników.
Czemu ten celownik jest taki dziwny? To jest czwórka?
Ty grasz w cztery na trzy?
Tak.
szesnaście na dziesięć.
To jest celownik półtorej, tak by the way.
Nie, on teraz jest razy cztery. Usunęli ten półtorej.
Ja gram w cztery na trzy. Się zdziwiłem, że pytasz. Bo ja nie mam streama. <laughs> Hahaha, ja mam szybkie.
No.
Mogę zabić sojusznika, czy to jest nielegalne?
Mogę się odczepić od tej liny, bo <laughs> nie mogę. Albo czekaj. Tutaj in case jakiś nigger skacze. Co to aż?
To jesteś ty? Nie.
Nie. Co ty aż robisz?
Tam jest przeciwnik? Ciężko mi powiedzieć, bo mi się...
Op four, last operator standing.
Dobra, ja wbiegam.
Secure the biohazard container.
Lider dawno pierwszy raz nie grałem prosto.
Co się dzieje, kurwa? Ja ciebie, czemu do mnie strzeliłeś, jeśli mogę?
Op four neutralized. Mission successful.
Ja do ciebie?
Tak, sojusznik mnie zapierdolił, no aż mnie zajebał.
Niezłe. Ja możliwe, że, możliwe, że strzela na oślep, bo ja ją oślepiłem.
Ja chciałem, ja chciałem, ja miałem go, nóż- ja miałem go, ja miałem go znożować. No i mi strzeliła w plecy Żydówka jedna.
Kurwa, ale ta gra jest gównem. Jakby autentycznie nawet jakby mi to działało w dwieście czterdzieści w cztery K, to, to jest po prostu sraka?
Dobra, zobaczmy.
Wygląda jak, wygląda jak totalna straka, naprawdę.
Jak mogę jeszcze trollować sojuszników? Trollolo?
Ja grałem w tą grę.
Ying, Ying tego, będę rzucał kandela wszystkim?
Będziemy przepalać ścianę. Dobra, znowu to faza dronowania już.
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its
Kurwa,
My to
location.
nikomu się nie chce na to patrzeć.
znamy.
Tak, faza dronowania trwa trzydzieści sekund, a runda dwadzieścia.
<laughs> No, autentycznie. Pamiętam, jak tą grę brano na poważnie.
Nie, nigdy.
Śmieszne czasy.
Przynajmniej sekundę.
Tak, bardzo. W tym tak zwanym piku, w tym tak zwanym piku tej gry na Mistrzostwach Świata
Dwa razy.
Ten seconds to insertion.
w Katowicach było dziewięćdziesiąt osób? Jak będę grał.
Five seconds to go.
Z...
Są w piwnicy chyba.
Nie no. Po prostu było jakieś tam...
Biohazard container location unknown. You are clear to engage.
Jakieś community było naokoło tej gry, a teraz to ja nie wiem, kto w to gra.
Teraz to porno.
Autentycznie, nie wiem, nie wiem jaki jest, bo kiedyś to mogłem sobie wyobrazić typowego gracza Siege jako jakiegoś cwela totalnego, ale teraz to ja, ja po prostu nie jestem w stanie sobie wyobrazić, kto jest jakby player base.
No, dalej mogę.
Flickerują mi tekstury, nic nie, znaczy nic nie widzę, ale też widzę wiele.
Powiedz mi... Powiedz mi, gdzie są wrogowie. Czujny wzrok. Powiedz. Gdzieś tutaj... Co robicie?
Ja trolluję sojusznika?
Dzięki, kurwa. Szczepiłeś tylko mnie.
Nie no, tego debila też.
Dobra, chodź, kurwa. Kapkana trzeba zabić. Pierdolę was.
Zajebałem sojusznika, bo już mi się...
Jesteś najgorszymi chujem.
Znudziło mi się trollowanie sojusznika, jak go zabiłem po prostu.
Aha.
To jest śmiesznie działa. Czekaj, coś tu jest.
Stary.
Ktoś się... Ktoś się buja.
No chodź tu. Czekaj, bo słyszę śmierdziela przed sobą. Coś tu suka. Dronuj mi tutaj.
I...
Ej, przydaj się na coś.
Idź na niego, napierdalajcie, weźcie coś pograjcie.
Ty się tak ruszasz, czy ktoś coś robi?
Gunplay, gunplay
Dronuj.
Ktoś tu jest, jakiś przeciwnik, ale nie wiem gdzie.
dziewczyny.
Jakiś kapkan.
Tam na górze. Słyszę skurwysyna.
Na dupie, kurwa, na korytarzu był.
No jest tam, kurwa, i odcelowałem, bo mi powiedziałeś, że go nie ma. Zamknij, ty sfelo, kurwa.
To nie był kapkan.
Idę po ciebie.
Wychodzę z tej gry.